Cześć! Dzisiaj kolejny odcinek z otwierania całego kalendarza adwentowego z kosmetykami. Prosiliście mnie o takie tańsze propozycje, więc oto jest. Znalazłam coś dostępnego w Polsce. Mam nadzieję, że będzie fajny. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, jeżeli lubicie moje filmy z otwieraniem kalendarzy adwentowych. Zobaczcie, tutaj przyniosłam kilkanaście z nich, jakie ostatnio pojawiły się na kanale, więc sporo tego jest. Tutaj mam kalendarz adwentowy z Maybelline. Nie pokazuję go Wam bez powodu, ponieważ dzisiaj otworzymy jego tańszą, ale też mniejszą wersję. Ten niestety nie cieszy się dobrą dostępnością w Polsce, więc znalazłam coś innego i dowiemy się, czy jest warty uwagi. No dobrze, spójrzcie, jak pięknie wygląda ten kalendarz adwentowy. Zdecydowanie świąteczna grafika, aczkolwiek jak możecie też zauważyć, niestety w tym roku odchodzi się od tego. Dużo kalendarzy nie ma nic wspólnego ze świętami. Są tego plusy, są tego minusy, są zwolennicy, przeciwnicy, wiadomo, różnie to bywa. Ile ten kalendarz kosztuje, gdzie go kupić? Przede wszystkim zacznę może od takiego wstępu, że zawsze podaję te ceny kalendarzy adwentowych w filmach i po prostu ja wtedy do tego filmu to pamiętam, a później, gdy otworzę kilkanaście filmów i wy się mnie pytacie, ile ten, a tamten kosztował, to ja nie jestem w stanie mieć tego wszystkiego w pamięci, więc dlatego te informacje są zawarte w filmach. Więc tak, na polskiej stronie Zalando ten kalendarz jest do dostania za 59 zł, ale jest też taka opcja zapisania się do newslettera, wtedy dostaniecie 10% rabatu, więc wychodzi to około 53 zł. Cena naprawdę bardzo fajna, ale jest tutaj jeden dosyć duży, bym powiedziała, minus, ponieważ możecie już zauważyć, że ten kalendarz naprawdę jest malutki, drobniutki, ale ma on o wiele mniej okienek niż zazwyczaj w klasycznym kalendarzu adwentowym. Bywają okienka na 24, nawet na 31 też takie otwieram, a ten ma tylko 5. No ale dobra, jest też może w tym jakiś sens, więc zobaczmy, czy będzie się opłacało kupić ten kalendarz adwentowy, a na plus tego kalendarza adwentowego przemawia to, że są tutaj tylko i wyłącznie pełnowymiarowe produkty, więc to jest coś fajnego. Wyciągam pierwsze pudełeczko i w jaki sposób można otwierać ten kalendarz adwentowy. Właśnie te 4 okienka są na każdą niedzielę adwentu, a piąte można otworzyć w święta. Dużym plusem tego jest też to, że pudełka są naprawdę spore. Te na pewno jest ciężkie, więc być może naprawdę jakieś fajne produkty dali, kto wie, kto wie. Szminka nam tutaj się trafiła, taka w czarnym opakowaniu. Oznacza to, że to będzie jej matowa wersja. Sprawdźmy, jaki ma kolor. Już widzę, że mi się spodoba. Numer 110. Sprawdzę oczywiście, jak ten kolor wygląda na skórze. Mimo że jest matowa, naprawdę bardzo łatwo się rozprowadza. Cena tej pomadki na stronie Zalando to 29 zł, a kolor również mi się podoba. Troszkę ciemniejszy, trochę różowy, trochę jakby fiolet delikatnie wpada, ale zdecydowanie jest to coś nietypowego. Wiecie, jak to często w tych kalendarzach bywa. Albo brązy, albo róże, albo czerwienie. To jest spoko. Z tyłu opakowania akurat był napis o szmince, więc włożę je tutaj z powrotem. No i teraz chyba największe pudełeczko z tego kalendarza. Ciekawa jestem naprawdę, co tu będzie. Fajnie, jakby się trafiła jakaś paletka z kalendarza adwentowego. Jeżeli oglądaliście ten duży Maybelline, no to możecie później porównać, który Wam się bardziej podobał. No, Udało mi się zgadnąć. The City Mini Palette, paletka w mniejszym formacie, ale mamy sporo kolorów. Nie mogłam znaleźć ceny na Zalando tego produktu, ale na innych polskich stronach paleta kosztuje 39 zł. Na pierwszy rzut oka spodobał mi się właśnie ten złoty, błyszczący cień. Tak się przedstawia na skórze. Chyba trochę ciemniej niż w opakowaniu. Reszta cieni to maty i zauważcie, że przy dwóch produktach już nam się zwrócił ten kalendarz adwentowy. Trzy ostatnie cienie jeszcze przetestuję i tak to wygląda na skórze. Dobry pigment, przyjemna formuła. Myślę, że kolory również są w miarę neutralne. Jedyny ten zielony to może nie każdemu podpasuje i niestety on się troszeczkę sypał. Dajcie znać, czy ta kolorystyka Wam podpasowała. Z tyłu na pudełku napis Shine Bright Like a Diamond, czyli troszkę nam się to kojarzy z piosenką. Wiadomo, Rihanny, ale z drugiej strony mamy informację, że jest to numer 540 tej palety i nazywa się Diamond District. Numer 3. No i myślę, że w takim kalendarzu adwentowym z mniejszą ilością pudełeczek czy też okienek może być lepiej z tymi produktami, bo wiecie jak to jest. W tych takich tańszych dużo jest bubli, zapychaczy, niepotrzebnych gadżetów, a tutaj jest lakier do paznokci, a na opakowaniu również lakier do paznokci To Glam to Give a Damn. No i zobaczmy jego kolorek. Myślę sobie, że jest to fajny, świąteczny odcień, ponieważ jest taki z drobinami czerwony. Raczej to brokat nie jest, bym powiedziała, że takie metaliczne wykończenie. Nazwa lakieru to Smoked Roses Color Show i w internecie znalazłam, że cena to będzie 10 zł. Numer 4. Póki co tamten lakier to była najtańsza z rzeczy z tego kalendarza adwentowego. Co będzie w czwórce? Obstawiam albo jakąś kredkę, albo tusz do rzęs. Osobiście wolałabym tusz do rzęs, wiadomo. Gdzie to się kryje? A, tutaj. <laughs> Pomadka do ust w kredce numer 310. Coś mi się wydaje, że ten kolor w ogóle jest podobny do tego poprzedniego. Wygląda trochę jak zakurzona, ale intensywny kolor. Wiem, że lubicie mój tekst o masełkowej konsystencji, no to tutaj zdecydowanie bym powiedziała, że wręcz aż taka mokra. To jest dla mnie dziwne jak na kredkę. Za ten produkt życzę sobie 24 zł i naprawdę jestem zaskoczona, bo zazwyczaj kredki, wiadomo, kojarzą mi się z takimi sztywnymi, bardzo twardymi konsystencjami. Postanowiłam porównać te dwa kolory koło siebie. Różnica jest. A na pudełku również napis związany z produktem do ust i zostało nam ostatnie świąteczne. Dla mnie byłoby to wigilijne okienko. Lub też w sumie można otwierać go do Mikołajek, a wiadomo, na Mikołajki zawsze jakiś prezent się dostanie. Też jest jakiś to patent, widzę coś żółtego, no to musi to być tusz. Wow, <laughs> ja się z nim zachwycam, ale widzę, że nie tylko ja, bo ostatnio przy kalendarzu adwentowym z Maybelline gadaliśmy sobie odnośnie właśnie tych tuszy i dużo ludzi jest zadowolonych. Ja sobie go otworzę, bo mój, który już mam, to troszkę jest wyschnięty. Zdecydowanie powinno się często wymieniać tusze do rzęs.
Fajna szczoteczka, taka klasyczna, nie jest silikonowa, ja naprawdę ją lubię. The Colossal Volume Express Mascara. I na Zalando ten tusz kosztuje aż 34 zł. Wiadomo, tam kupiłam ten kalendarz, więc stamtąd staram się brać ceny kosmetyków, ale gdzieś tam na necie można to dużo taniej kupić. Pudełeczko również tuszowe. Ja zabieram się za podliczanie cen tego kalendarza. Jak sami się możecie domyślać, wyszło naprawdę dużo. Jako że moim ulubionym produktem do rzęs jest żółty tusz, jeżeli ten odcinek Ci się spodobał, obejrzałeś do końca, napisz żółty w komentarzu. Ale przejdźmy do podsumowania cenowego. Wiem, że to zawsze najbardziej lubicie, więc kalendarz adwentowy, przypominam, kosztował 59 zł, a wszystkie produkty, które znalazły się w tym kalendarzu, są warte aż 136 zł. Więc myślę sobie tak, jeżeli ktoś lubi produkty Maybelline, to naprawdę opłaca się to kupić, no bo raczej nie powiem, że na testowanie tej marki, bo wiadomo, jest to taki klasyk i wszyscy ją znają. Ja naprawdę sporo produktów różnych z Maybelline używałam, możecie gdzieś tam sobie poglądać moje stare filmy, bo ja już od 8 lat nagrywam, więc na pewno gdzieś tam się one przewijały. To teraz ważna kwestia, mam pytanie do Was. Który kalendarz adwentowy z Maybelline bardziej Wam się podobał? Ta tańsza opcja czy ten duży? Piszcie koniecznie w komentarzu. Dodam jeszcze tak na szybko, że przeliczając cenę 59 zł na ilość produktów w tym kalendarzu wychodzi 11 zł 80 groszy za produkt. Wiadomo, tutaj mieliśmy tańszy lakier do paznokci, ale reszta zdecydowanie przewyższała tą kwotę. I pozwolę sobie na krótkie słowa do Was. Bardzo chciałam Wam podziękować wszystkim osobom, które podczas mojej serii kalendarzy adwentowych zostawiają łapki w górę, komentarze, chcą wspierać mój kanał. Naprawdę to pomaga i widać, gdy to robicie. Teraz mogę już powiedzieć po tych kilkunastu filmach, że po prostu piszecie mi, jest mega duży odzew, że te filmy Wam się pojawiają na głównej, w subskrypcjach, więc dzięki Wam ten kanał się rozrasta. Widzę, że też pojawiły się komentarze, że nie pomijacie reklam i tak dalej, a nie jest to tajemnicą, że na YouTubie youtuberzy dostają pieniądze za to, gdy ktoś nie pominie reklamy bądź w nią kliknie. A ja oczywiście nie ukrywam, że pieniądze właśnie z tych reklam przeznaczam na kolejne kalendarze adwentowe. Jak widać, ten był tańszy, ale widzicie sami, co się dzieje w tym roku, że te kalendarze naprawdę są ogromnie drogie, więc dzięki Wam mogę te filmy nagrywać. Mam nadzieję, że Wam się podobają. Wy piszecie do mnie miłe komentarze, staram się na nie odpisywać, ale postanowiłam umieścić tutaj kilka słów podzięce do Was, buziaki. I widzimy się już jutro o godzinie 15 na kanale glampaula TV w kolejnym kalendarzu adwentowym. Będzie coś nietypowego. Pa, pa!